Fotografia to było medium, od którego zaczynałem, więc długo już dosyć, nawet przed szkołą, przed studiami, także to można powiedzieć, że kilkanaście lat. 20 może nawet.
Zaczynałeś od analogowej.
Oczywiście miałem swoją ciemnię po tacie, tak jak to zwykle bywa, gdzieś tam w domu na zapleczu i próbowałem swoich sił sam, a później stwierdziłem, że trzeba iść do szkoły.
A kiedy przyszła decyzja o studiach związanych z fotografią?
To było po studiach pierwszych, które zrobiłem, czyli no, to było już w wieku 20 kilku lat na pewno. I to były studia w Poznaniu. Nie tylko fotografia. Zacząłem od fotografii, no bo pasjonowało mnie jak najwierniejsze odwzorowanie rzeczywistości, ale później zacząłem eksperymentować. Ta fotografia stawała się coraz bardziej abstrakcyjna, później było jeszcze mi mało tego statycznego obrazu, więc rozwinąłem to w stronę wideo. Poszedłem na kierunek intermedia w Poznaniu na Uniwersytecie Artystycznym. No i tam się okazało, że fajnie jeszcze to wszystko właśnie łączyć, do tego dodawać jakieś instalacje może, obiekty i tak dalej. Później zaczęło mnie ciągnąć w stronę takiego performance'u, wideo, więc to wszystko się później pomieszało na studiach.
A kiedy i dlaczego? Czy to był jakiś impuls, że nagle poszedłeś w kierunku eksperymentu?
Myślę, że to zwykle wynika z chęci urozmaicenia tego, co się robi. Przychodzi może jakaś monotonia i chciałoby się coś pozmieniać, coś dodać, żeby to było ciekawsze przede wszystkim dla siebie, żeby to pasjonowało, sprawiało jakąś przyjemność i chyba dlatego się szuka dalej. Po części dokumentacją, tak jak tu widać, dokumentowałem twarze ludzkie, czyli typowo podszedłem portretowo, ale to jest zawsze początek tej drogi, bo później zaczynam przetwarzać, eksperymentować, więc można powiedzieć, że już później jest to kreacyjne bardziej.
Na pewno były postacie, które mnie jakoś zainspirowały, zainteresowały, które poznawałem też w czasie studiów. No, jeśli chodzi o te analogowe eksperymenty z chlapaniem wywoływacza na medium, na papier światłoczuły, no to już początki fotografii, czyli piktorializm i takie trochę naśladowanie malarstwa. Aktualnie interesuję się tym wszystkim, co jest nowoczesne, również sztuczną inteligencją, także próbuję łączyć tą przyszłość z przyszłością. <laughs> Przeszłość z przyszłością.
Bo te fotografie twoje mają taki trochę futurystyczny charakter.
Tak.
I mam takie pytanie, które jest na pograniczu kilku dziedzin.
Mhm.
Czy jesteś obserwatorem w tym, co robisz? Czy jesteś diagnostą? To znaczy definiujesz sytuację społeczną, te wszystkie zjawiska, które obecnie mają miejsce, są przedmiotem wyłącznie oglądu,
Mhm.
czy również zawiera się w tym jakaś ocena?
Staram się nie oceniać, raczej obserwować, dawać przykłady. Tutaj głównie obserwuję właśnie relacje z maszyną, z elektroniką albo z ludźmi poniekąd poprzez te maszyny, poprzez internet i staram się dawać jakieś przykłady, więc nie oceniam, czy to jest dobrze, czy źle, czy ta sztuczna inteligencja nam pomaga, czy przeszkadza, czy doprowadzi nas do końca świata i do apokalipsy. Nie wiem. Z jednej strony bardzo mnie to fascynuje i pociąga, rozwój technologii od zawsze. Z drugiej strony jest jakiś niepokój, że to zmierza może w złą stronę i wymknąć się nam może spod kontroli. Ale no, staram się nie oceniać. Pozostawiam to odbiorcom.
Okej? Bo prymat tutaj ma forma, ale na pewno za tym idzie treść, prawda?
Tak.
A teraz odchodząc od twojej twórczości, a skupiając się na tym, co cię w niej bardzo interesuje, ale nie tylko pewnie w niej.
Mhm. Mhm.
Chodzi o sztuczną inteligencję i wpływ na życie współczesnego człowieka.
oraz jej rozwój.
Mhm.
Czy ciebie coś w tym wszystkim niepokoi? Czy masz jakieś obawy o cywilizację, o społeczeństwa, świat?
Mhm. Na pewno. I to też wynika z tych obserwacji długoletnich, bo ja jeszcze pamiętam czasy przed internetem i przed tym wybuchem takiej technologii komputerowej. <clears throat> No i obserwuję i na własnym doświadczeniu też poznaję te mechanizmy, te algorytmy, które rządzą tym światem. I o tym też opowiadam, o tych relacjach międzyludzkich, które zanikają powolutku. Paradoksalnie, bo jednak sieć internetowa powinna nas zbliżać, bo to jest jakaś łatwość nawiązywania kontaktów, a jednak oddalamy się od siebie, więc to mnie niepokoi jak na razie. O tym też chciałbym powiedzieć. No a co będzie w przyszłości, tego nikt nie wie. Na razie używam sztucznej inteligencji do twórczości, ale wiadomo, że wynikają co jakiś czas jakieś tam niebezpieczne informacje, które też śledzę na bieżąco i to też jest niepokojące, no bo może być taki scenariusz przewidziany w filmach science fiction, które od dziecka oglądam, typu Terminator, Blade Runner i tak dalej, że to może zmierzać w złą stronę i sami sobie szykujemy jakieś po prostu niebezpieczeństwo.
W twoich fotografiach dominują portrety.
Mhm.
Jest to człowiek w swojej cielesności, w pewnym otoczeniu, ale w niektórych tych fotografiach i pracach idziesz głębiej i starasz się dotrzeć do tego, co jest konstrukcją
Mhm.
i powiem dokładnie i naocznie szkieletem.
Mhm.
W jakim sensie fascynuje cię człowiek? Czy to jest tylko związek tego człowieka z otoczeniem?
Mhm.
Czy to intro, które go wypełnia, również jest przedmiotem twojej fascynacji?
Od zawsze w mojej twórczości przewija się motyw przemijania i egzystencji. Także zajmuję się tą cielesnością, która się zmienia w czasie życia i zmienia się w ten sposób, że się starzeje, aż w końcu umiera. Więc tak, te szkielety, różne symbole, czaszki i tak dalej, to jest właśnie to przemijanie, które od zawsze gdzieś tam się przewija i również się przewija tutaj w tym internetowym świecie.
w naszych czasach, więc niezależnie od czasów, od tego, jak bardzo jesteśmy blisko technologii, która może jest niezniszczalna z pozoru, to ciągle mamy tą kruchość cielesną, o której musimy pamiętać i pamiętać też o śmierci, niestety.
I ostatnie pytanie. Wszedłeś do pomostu, co pomyślałeś?
Do pomieszczenia?
Tak. Co pomyślałeś o tej przestrzeni?
Mhm.
W jakim sensie ona spełniła twoje oczekiwania, a w jakim sensie cię zawiodła?
Pomost okazał się intymną przestrzenią, mniej więcej taką, jak sobie wyobrażałem, ale dobre wrażenie sprawiło dla mnie to, że są różne kolory ścian, czyli jedna jest biała, jedna jest czarna i chyba największe wrażenie na mnie sprawiło i to, co mi się spodobało, przygaleryjne kino, które nie jest małe i ma duży potencjał, powiedzmy sobie szczerze. Przykładowo, jeśli chciałby ktoś tutaj zrobić sobie festiwal filmowy, jakichś filmów eksperymentalnych, którymi też się zajmuję, to to jest, myślę, idealne miejsce do tego. Ja również z tego skorzystałem, będzie wideo do zobaczenia, moje najnowsze i premiera odbędzie się w kinie właśnie.
Bardzo dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję również.